Witam wszystkich na kanale F S V Performance. Dzisiaj omówienie, takie szybkie omówienie kilku bloków. I zaczniemy tutaj sobie od jeden sześć EcoBoosta, przygotowane troszeczkę na większe moce. Jak widać, jest to tuleja z kołnierzem, coś a la Darton. Do tego kuty tłok. Możecie takie tłoki nabyć na dorób tłok kropka p l. Fajne pasowanie, nie bierze oleju. Pierścień olejowy dwa i pół milimetra, czyli o pół milimetra szerszy niż w, e, oryginale. No i mocny, widać tu pod stworzniem, że tu problemów nie będzie. Stary tłok, no przeważnie, przeważnie lecą w tych miejscach. Tu. Ym. Następny blok dwa i pół benzynka. Też tak jak tamten, zamknięty kołnierzem. To samo kuty tłok, też bardzo mocny tłok, bez problemów sześćset plus. I nie bierze oleju. To jest najważniejsze, że nie biorą oleju, nie tak jak jakieś Wiseco czy coś innego zakładacie i zaczynają się jaja. Że jest litr na tysiąc, odpalasz rano, kopci i różne takie dziwne rzeczy. Także tutaj nie ma, nie ma takich, takich przygód z tymi tłokami i też, tak jak wcześniej, na dorób tłok kropka p l. Tu mamy taką zwykłą naprawę, czyli tuleje żeliwne, mokre. Czy one wszystkie są mokre, tak jak w tym i w tym. Są mokre, do samego końca wycięte aluminium, to samo tutaj i to samo tutaj. To może to będzie widać akurat tam przez ten kołnierz, nie bardzo, ale tu widać, tam do samego dołu zrobione. Czyli taka zwykła naprawa po pękniętej tulei, gdzieś już nie dało inaczej tego zrobić. No i tutaj macie klasycznie zamknięty blok. I tu przepływy, akurat to jest jeszcze starego typu blok, czyli to jest z takich S sześćdziesiąt R, V siedemdziesiąt R, z C, z C siedemdziesiąt, no te wszystkie stare. I tutaj akurat przepływy, tak widać, żeśmy tylko zrobili dziś tutaj taką większą dziurę, tutaj, no to wszystko zależy od uszczelki.
Jak w uszczelce są przepływy, to i, to i potem we wkładce też są dziury. Czy tutaj po dwie, tutaj jedna. Są inne firmy, które robią tylko tak jak tu widzicie, nawet do Focusów, czy do Mondeo, czy tam do innych takich różnych nowych już, czy Volvo V pięćdziesiąt. I robią w ten sposób. No, troszkę to za bardzo jest pozamykane. No my to robimy tak, że gdzie jest dziura duża w uszczelce, no to jest du-, duża dziura, żeby ten przepływ był, żeby się nic nie działo. To fajnie zdaje egzamin, jeżdżą bez problemów. No, ale najciekawszy jest ten tutaj właśnie, ten jeden sześć EcoBoost. Ciekawy projekt będzie. Także na tyle, pozdrawiam.